Warsztatom terapii zajęciowej w Gnieźnie zajęć przed świętami nie brakuje. Powstają w nich stroiki i różne ozdoby na Boże Narodzenie. Każda z pracowni tętni życiem. Nie brakuje pomysłowości i kreatywności, by każdy wyrób tu powstający był unikatowy.
Ja myślę, że o kreatywności możemy tu mówić w każdym calu. Właściwie okres, w którym teraz się znajdujemy, przedświąteczny, to najlepszy czas w pracy WTZ-u, bowiem od września już pracujemy nad stroikami świątecznymi, nad ozdobami świątecznymi. Jak widać, wszystko można zaaranżować pod stroik świąteczny. Tutaj mieliśmy zezelowane koło, które zostało właśnie mechanizm środka wymontowany z koła i na tym powstał stroik. Pracownie zostały zaangażowane generalnie trzy do pracy do wykonania tego stroika. Cieszą się one naprawdę fajnym powodzeniem. Każda pracownia pracuje nad tym, żeby przygotować prace świąteczne. Od września bowiem już tworzymy kartki bożonarodzeniowe, które są już zamówione. Stworzyliśmy 850 skrzatów, które pójdą jako prezenty do pracowników Veluxu. A poza tym no wszędzie choinki, świeczniki, jakieś stroiki, bombki, czego dusza zapragnie.
Odwiedziliście pracownię opierającą się na papieroplastyce, dlatego główne nasze dzieła są wykonane z papieru. Podopieczni, uczestnicy wykonują stożki z rurek papierowych, które wcześniej oczywiście kręcimy w ciągu roku. Są one barwione, bejcowane. Po wykonaniu takiej piramidki może to być również podstawa do choinki. Jak jest pokazane, proszę bardzo, Adi tutaj nam ją konserwuje, czyli lakieruje, usztywnia, a ja już się zaczynam zdobieniem.
Co się dzieje potem?
Potem miejmy nadzieję, że taki skrzacik znajdzie swojego klienta, trafi do serca i pieniążki zasilą konto stowarzyszenia.
Więc tutaj w pracowni ceramicznej wykonujemy świąteczne akurat teraz rzeczy z gliny szamotowej, skrzaty, anioły, bałwanki, metodą wałeczków wypalamy w piecu, następnie ozdabiamy albo szkliwem, albo farbami i brokatem. Pracujemy metodą wałeczków, tak jak już mówiłam. Gdy już jest cała praca wykonana, wówczas czekamy, aż troszeczkę nam stwardnieje i wycinamy otwory, żeby powstał świecznik. Tu akurat są skrzaty, które wykonujemy, a tutaj świecznik z wzorem anioła.
2 grudnia to jest pierwsza sobota grudnia. Otwieramy nasze drzwi dla wszystkich zainteresowanych rękodziełem. W godzinach od 10 do 13 będzie można przyjść do naszego warsztatu i wziąć udział w zajęciach prowadzonych przez naszych podopiecznych. Otwartych będzie 10 pracowni, na których będzie można przygotować jakieś rękodzieło. Są to różnego rodzaju stroiki, zawieszki na choinkę, ozdoby, które można postawić na stole, ozdoby, które można postawić obok choinki, które umilą nam czas ten bożonarodzeniowy.
W ramach biletu, którego koszt wynosi 20 zł, będzie można odwiedzić dwie pracownie. Jednocześnie równolegle podczas tych warsztatów odbywać się będzie na naszej sali gimnastycznej kiermasz, gdzie będzie można zakupić gotowe już produkty zrobione przez naszych podopiecznych, ponieważ już od kilkunastu tygodni przygotowujemy się do świąt, także u nas na warsztacie święta już są w pełni.
Produkty z WTZ-u można będzie nabywać m.in. na jarmarku bożonarodzeniowym na Deptaku w Gnieźnie 9 i 10 grudnia.